Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy na taki dość nieprzyjemny temat, ponieważ skupimy się, słuchajcie, na tym, jak niestety towar z Ukrainy zalewa Polskę, no i co dzieje się z jajkami, jak psuje się przez to produkcja jajek, jak producenci nie mają gdzie sprzedać i tak dalej. Także zapraszam do oglądania. Jeżeli ktoś planuje teraz w jakikolwiek sposób inwestować właśnie w tą branżę, to warto jest obejrzeć, żeby wiedzieć mniej więcej, z czym należy się obecnie mierzyć. Pamiętajcie, że to wcale nie jest tak, że jest tylko i wyłącznie polska konkurencja, ponieważ na wschodzie są osoby, które stety, niestety, ale też w bardzo dużej mierze, słuchajcie, oni po prostu sprzedają towar dużo taniej, mają dużo niższe koszty produkcji, no i jeżeli tego towaru jest dużo na polskim rynku, a też polscy pośrednicy, hurtownicy czy sklepy kupują głównie właśnie towar stamtąd, starają się kupować ze względu na to, że tam jest dużo taniej. Tam jest dużo taniej, oni mogą sobie to bardziej marżować i wtedy na tym więcej zarabiają, a małe gospodarstwa, gdzie ktoś hoduje kurki, chce sprzedać jajko, no stety, niestety musi ponieść większe nakłady, co powoduje, że też te koszty są dużo wyższe, więc w tym przypadku jak najbardziej, słuchajcie, jeżeli chodzi o ceny jajek, no na obecną chwilę one są na podobnym poziomie, raczej te ceny nie wzrosną właśnie ze względu na to, że ze wschodu idzie bardzo dużo tego towaru, więc teoretycznie dla konsumenta to dobrze, ale praktycznie jest tak, słuchajcie, że koszty wzrastają, mali producenci się zwijają, małe gospodarstwa się zwijają. Ja też rozmawiałem ostatnio z paroma osobami, które właśnie hodowały drób, miały po parę tysięcy tego, nie paręnaście, ale parę tysięcy, też starały się stawiać na jakość, no i niestety, niestety wyszło tak, że musieli produkcję zamknąć. Wszyscy poszli na etat ze względu właśnie na to, że to im się nie kalkulowało. Także da się, słuchajcie, na tym wyjść, ale trzeba mieć rynek zbytu, trzeba wiedzieć, co kupować, po ile kupować, za ile kupować. A obecnie to, co się dzieje na wschodzie, no nie sprzyja niczemu dobremu, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Z moich obserwacji, z tego, co ja zauważyłem, słuchajcie, no wydaje mi się, że idziemy w stronę po prostu, delikatnie mówiąc, zniewolenia. Zobaczymy, co będzie dalej. W moim mniemaniu na obecną chwilę trochę jesteśmy skazani na tą żywność, natomiast jeżeli macie swój ogródek, jeżeli macie swoją ziemię, to też jak najbardziej, słuchajcie, warto ją uprawiać, nawet nie dla kogoś, ale dla samego siebie, żeby trochę tego areału mieć, żeby być niezależnym od reszty, chociaż w minimalny sposób, żeby mieć trochę warzyw. Wiadomo, że nawet jak nie będzie to na cały rok, ale chociaż, słuchajcie, na miesiąc, dwa, jakieś tam swoje kurki, jakieś tam swoje zwierzątka, po prostu warto je mieć. Tak jak wiecie, obecnie regulacje, jeżeli chodzi o kurynioski, nie są na jakimś wysokim poziomie. Mam to nagrać i przedstawić wam, więc mam nadzieję, że w kolejnym filmie uda mi się to przedstawić. Wygląda to, słuchajcie, tak, że na spokojnie, na własny użytek, jeżeli nie mieszkamy, powiedzmy, stricte w mieście, no bo tam różnie to wygląda, trzeba by było sprawdzić w planie, Natomiast jeżeli chodzi o jakieś tereny podmiejskie, jeżeli macie działkę, możecie trzymać 5, 10, 15 kurek, nic raczej nikomu do tego. Jeżeli ktoś chce, jak najbardziej może to <clears throat> sobie trzymać. Natomiast to, co jest istotne, jeżeli chodzi o drób, musimy zdać sobie sprawę, że tymi zwierzętami też się trzeba zajmować. Tego zajmowania nie ma jakoś bardzo dużo w tych małych hodowlach, ponieważ karmimy kurki rano, karmimy kury, słuchajcie, po południu, albo karmimy kury tylko wieczorem, podstawą jest rano. Podajemy wtedy zboża, podajemy warzywa, staramy się podawać wszystko to, czego tak naprawdę kura potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania i wtedy jak najbardziej no, to jajko też będzie dobrej jakości. Natomiast to, co jest istotne, przez to, że właśnie ze wschodu idzie, słuchajcie, do nas to, co idzie, niestety jesteśmy skazani na to, że część ludzi po prostu nie będzie miała gdzie sprzedać swoich towarów. Poczekamy jeszcze do wiosny, już w sumie wiosna się praktycznie zaczyna, poczekamy do lata, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o żniwa i nie tylko. Natomiast już rolnicy się skarżą, że po prostu nie mają gdzie tego towaru sprzedać. Ja nie wiem, jak to wygląda na innych rynkach, natomiast jeżeli chodzi o rynek drobiarski, to wygląda to tak, jak wam mówię i wydaje mi się, że na innych rynkach wygląda podobnie. To znaczy stoi ten towar i do końca nie ma gdzie go sprzedać. Oczywiście można go sprzedać, bo to jest produkt spożywczy i ktoś go zawsze kupi, no ale cena będzie na tyle nieadekwatna praktycznie po kosztach produkcji, więc nikomu się tego nie będzie chciało robić. Więc jeżeli planujecie taką hodowlę, jeżeli chcecie iść w zysk, jeżeli chcecie zarobić na tym, no to po prostu musicie iść albo w ilość, albo stawiać mega na jakość, no ale wtedy znaleźć sobie klientów, którzy faktycznie będą ten towar od was odbierali. Są tacy klienci, są takie osoby, ale to też wymaga czasu, zanim się ten rynek zdobędzie i po prostu te osoby się pozyska na to, żeby można było dalej produkować, dalej działać, jeżeli chodzi o hodowlę drobiu. Jak to może dalej wyglądać, jak ja to widzę, słuchajcie, jeżeli nic się nie zmieni, to tylko i wyłącznie małe gospodarstwa będą zanikały, duże gospodarstwa będą te małe przejmowały, będą wykupywały ziemię, co będzie oczywiście niczym dobrym, ponieważ doprowadzi to do tego, że powstaną monopole, cena będzie dyktowana przez jednego, spadnie jakość, bo jeżeli nie ma konkurencji, to też oczywiście spadnie nam jakość. No i spowoduje to to, że my nie będziemy mieli zbyt dużego wyboru na rynku. Oczywiście będą tam jakieś marki, ale one będą kontrolowane przez jedną, dwie, może trzy firmy. Tak naprawdę, słuchajcie, motorem napędowym są te małe gospodarstwa, są małe firmy, także trzeba o to dbać, trzeba się starać, żeby to wszystko przetrwało, żeby to wszystko było. Bo tak jak już wspominałem na niejednym odcinku, możemy sobie, słuchajcie, kupić, musimy sobie kupić żywność, ale spodni, mebli nie musimy sobie kupować. Wiadomo, fajnie jak wszystko prosperuje, jak wszystko funkcjonuje, bo jeżeli nie będzie funkcjonowało i pieniądz nie będzie w tak zwanym obiegu, no to nie będzie zbyt dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie związane z żywnością, to tutaj jest to priorytet i musimy o tym pamiętać, nie możemy o tym zapominać, że po prostu nie możemy być zależni od kogoś innego. Wyobraźcie sobie, że teraz jakiś statek nam nie dopływa z żywnością, wyobraźcie sobie, że jakiś statek, czy jakiekolwiek coś innego, cokolwiek, co nam będzie przywoziło pokarm, czy cokolwiek, jakikolwiek konflikt zbrojny wybuchnie, też stety, niestety, ale mamy dość duży problem, więc nie możemy być, słuchajcie, zależni od nikogo, jeżeli chodzi o żywność, musimy sami produkować. Oczywiście wiadomo, że jest import, eksport i też będziemy brali z innych krajów, natomiast bardzo istotne jest to, żebyśmy mimo wszystko starali się mieć swoje, no i też wspierać tych małych rolników. Jak macie jakieś małe gospodarstwa w okolicy, wy nie macie styczności z rolnictwem, warto jest, słuchajcie, rozmawiać, warto jest pojechać, warto się przejechać, porozmawiać z tymi ludźmi. Może naprawdę to pomóc, kupić coś u tych osób. Te towary naprawdę, wierzcie mi, że są lepszej jakości niż te jakieś takie wielkie na wielkich hodowlach, na wielkich fermach. Oczywiście nie mówię, że to jest regułą, ja też tutaj się staram, może nam się uda bardziej hodowlę rozwinąć, postawimy, słuchajcie, bardziej na zysk, co spowoduje, że też my jako hodowcy i w ogóle jako ludzie będziemy się zdrowiej żywili, bo też o to mi chodzi, taka jest misja kanału, żebyśmy starali się zdrowo odżywiać, żebyśmy wiedzieli, co jemy. No tutaj akurat tematyka głównie związana z drobiarstwem, natomiast jeżeli chodzi o inną spożywkę, to też jak najbardziej warto o tym pamiętać, że no ten produkt i w ogóle jakość tych produktów jest coraz na niższym poziomie. Także to na tyle. Napiszcie w komentarzu, jakie macie zdanie, co wy na ten temat myślicie, czy waszym zdaniem cokolwiek się zmieni w tej kwestii, czy się poprawi, czy się nie poprawi. Dzisiaj chyba, jak nagrywam ten odcinek, właśnie jest strajk rolników. Zobaczymy, czy coś zdziałają, czy nie zrobią nic. To znaczy oni by chcieli, ale sami wiecie, jak to wygląda odgórnie. No zobaczymy. Czas pokaże, jak to będzie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.